Witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałbym przedstawić Wam obiecany materiał na temat skracania bransolety w zegarku z serii GMW B5000 w wersji stalowej. Dlaczego mówię w wersji stalowej? Ponieważ w tym zegarku z wersji stalowej skraca się inaczej bransoletę, w inny sposób niż w wersji tytanowej. Wersja stalowa jest dość prosta w skracaniu. Pokażę Wam dlaczego. W ogóle jak to najłatwiej zrobić? Najwygodniej, żeby operować sobie na ogniwach, moim zdaniem najpierw rozłączyć bransoletę, czyli ustawić się, po prostu otworzyć ją niejako, będzie nam dużo wygodniej pracować. Czego do tego używam? Używam do tego, jeżeli nawet nie macie jakichś zestawów krętaków, też sobie z tym bardzo prosto poradzicie. Już mówię czym. Każdy z nas ma smartfona, a w tym smartfonie kieszonka na kartę SIM czy na kartę pamięci microSD otwierana jest takim specjalnym cynkwajsem, dynksem, pręcikiem lub jak inaczej to nazwać, co zazwyczaj jest dołączone do telefonu. Jest to dokładnie tej samej średnicy, co ten oto element. Zresztą nawet jak sobie zobaczcie, go zdejmiemy. O, jak sobie go tutaj obejrzymy, to on nawet ma napisane, zobaczcie, SIM. Czyli właśnie do tego on dokładnie został przeznaczony. I tak, o właśnie, dobrze nam nawet na zbliżeniu to wychodzi, więc od razu bierzemy sobie tutaj ten teleskop. Tu jest w ogóle teleskop, zobaczcie, on się naciska, on jest sprężynujący, o, on sprężynuje i po prostu naciskamy go i troszeczkę odchylamy i zobaczcie, już nam zniknął i teraz musimy tylko przytrzymać palcem, żeby gdzieś nam nie wyskoczył. O, i jest, już wyszedł, prawda? Jak widzimy, on tutaj sprężynuje i mamy rozłączoną bransoletę. No i jak w tym momencie, gdy mamy już rozłączoną bransoletę, ja jestem w trochę łatwiejszej pozycji, bo ja już posiadam zegarek GMW B5000, więc nie muszę sobie go dopasowywać do ręki, tylko biorę sobie zegarek swój, który już mam dobrze ustawioną bransoletę i liczę sobie ogniwa. Zaraz zobaczmy, która to będzie część. Tą stronę jest o tak, w tą samą stronę, żeby były, czyli ten, dobrze. I teraz po prostu bierzemy sobie tak samo tutaj pokładziemy, patrzymy, ile ogniw trzeba wyjąć. I widzimy, że mamy tak, pierwsze ogniwo jest tutaj, drugie, chyba dwa ogniwa, tak, dwa ogniwa musimy wyjąć, dobra. Ok, trzeba sobie policzyć te, które są identyczne wszystkie, czyli raz, dwa, trzy. Tu są trzy identyczne, a tu identyczne jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, tu jest akurat dobrze, że będziemy parzyście wyjmować, bo będziemy parzyście wyjmować, czyli jakby nie zmieni nam się kolorystyka, chociaż mogłaby, bo tak naprawdę tutaj fioletowy do niebieskiego pasowałby lepiej. Także bierzemy tutaj, wyciągamy dwa ogniwa i już pokazuję Wam, jak to robimy. Zobaczcie, to są normalnie teleskopy, tu nie ma takich trzpieni na wcisk, że tak powiem, zakładanych.
wciskanych tutaj w otwory, tylko to są zwykłe teleskopy, stąd takie luzy na tych ogniwach, ale nie przeszkadza to specjalnie w eksploatacji. A wyciągamy takie ogniwo w banalnie prosty sposób, mianowicie wypychamy teleskop, jego tą sprężnującą część, o w ten sposób. No, można sobie tu na przykład tak wypycham i w momencie, gdy go wypchnąłem, przechylam go. I w momencie, gdy go przechyliłem, on pozwoli nam wyjąć ogniwo, a przynajmniej będziemy się starać, żeby nam pozwolił, bo to tak jest spasowane, że to trochę pręży. O, spróbujemy jeszcze raz, bo się chyba zatrzasnął z powrotem. Zobaczmy. O, jest tutaj, pojawił nam się. Może być tak, że będziemy musieli go nacisnąć z dwóch stron. Ja spróbuję to pokazać na... Może lepiej będzie to właśnie tak na zbliżeniu. Ten sam teleskop, czyli o tutaj ten fioletowy. Żebym nie zasłaniał, spróbuję też nacisnąć. O, udało się. Tak, one bardzo głęboko wchodzą, te sprężynki teleskopów. O, teraz to wszystko wyszło. Nawet wyszła mi końcu, przepraszam, że wychodzę poza kadr, ale jak operuję takimi rzeczami, muszę patrzeć bezpośrednio na elementy, a nie na ekran telefonu. Ok, i mamy. Wyjęliśmy sobie pierwszy teleskop. Zobaczcie, on trochę inaczej wygląda niż klasyczny taki teleskop. Pokażę Wam różnicę. Mianowicie nie ma tutaj takiego grzybka. No bo nie ma takiej potrzeby, bo on może, ta sprężynka wychodzi na tyle, na ile tylko może wyjść, ile go tam wewnętrzne ograniczniki nie ograniczają, tego trzpienia tutaj. A tutaj ten grzybek jest po to, żeby on się tym grzybkiem oparł o blachę klamry. Także to jest ta różnica. Ok, czyli wyjęliśmy sobie jedno ogniwko, to samo robimy tutaj po z powrotem złożeniu. No, po złożeniu tego to samo robimy sobie dalej. Z tym ogniwkiem musimy zostawić sobie o tylko to, a te dwa wykuwamy, można powiedzieć, czy wyjmujemy w inny sposób. O, zobaczcie, naciskamy, lekko przechylamy, żeby ono tam wyskoczyło nam. Jeszcze raz spróbujemy, bo on się tak coś o, już, bo ono już wyskoczyło dobrze, ok. Tak, i czasem tak przegięcie pozwoli nam wyskoczyć. Tu nie chcę się z tym mocować za bardzo, więc odwrócę i wykuję jeszcze o z drugiej strony i wtedy bez problemu to powinno się udać usunąć. O tak, jest. Dobra, blokujemy palcem, żeby on gdzieś nam nie wyskoczył. Jest, elegancko wszystko wyskoczyło pomalutku. I teraz powtarzamy jakby czynność w odwrotnej kolejności, czyli najpierw wkładamy teleskop sobie w otwór tej części bransolety.
Następnie zaczepiamy sobie tak o w ten sposób. Ja może tak pod kątem Wam to pokażę, żeby wskoczył. Dobra, zobaczcie, że no niestety te metalowe teleskopy z metalowych elementów, bransolety, w kompozytowej one inaczej się trzymają, trochę się tak nie wyślizgują, a są bardzo śliskie. Ja spróbuję tak Wam pokazać więcej co ja... A niestety, no właśnie. Zupełnie inaczej to się robi, słuchajcie, jak się kręci film, a inaczej jak to się robi normalnie, <laughs> gdzie telefon w tym nie przeszkadza. O tak, o, wpadł, dobra. Wpadł, wskoczył i teraz został mi tylko tutaj, o, schować go. Zobaczcie, tu już jest zlisowane. Tak, on jest tam wskoczony, można powiedzieć, kolokwialnie się wyrażę, w otwór i tutaj go tylko lekko naciskam. I on wskoczył. No i tu bez żadnej siły to się odbywa i się trzyma. I to samo robimy po drugiej stronie. Patrzymy, ile ogniw mamy. Tutaj po stronie tej mamy ogniw tych takich nieregulowanych, czyli tych identycznych. Raz, dwa, trzy, cztery, bo te dwa już są, te dwa już są tymi skośnymi, na zasadzie te trzy. No i tu jest to ostatnie kończące, czyli tu mamy raz, dwa, trzy, cztery ogniwa. A tutaj w oryginale mamy, zobaczmy, pierwsze, drugie, trzecie jest, przepraszam, o tutaj teraz, żebyśmy się widzieli. Pierwsze, drugie, trzecie jest standardowe, też to skośne i potem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli znowu wykuwam dwa ogniwa, bo tam miałem cztery, tu mam sześć. Także powtarzamy dokładnie tą samą operację. Najpierw tutaj, o, w ten sposób, przepraszam, że zasłaniam. Naciskamy, przechylamy ogniwko. O, tak. Przechyliło się, przechyliło się. I próbujemy tak zrobić, żeby ono nie wskoczyło nam, jak odwracamy zegarek. Tak. Nacisk i wychodzi pomalutko. O. I trzymamy, żeby tylko nam teleskop gdzieś nie umknął. Dobra, jest. Teleskop odkładamy na chwilkę na bok. I to samo wykucie powtarzamy tutaj w tym miejscu. Raz. Przechylenie. O, o tą stronę odchylamy. Tak. I już. No chyba, że o, teraz nie przytrzymałem, to wyskoczył właśnie. To zostawiamy sobie te ogniwka. I jeszcze jedna ważna uwaga, bo czasem jest tak, zobaczcie, teraz zostało mi w ręku samo zapięcie. No i załóżmy, że zegarek mi się odwrócił. I teraz jak sobie uzmysłowić, jak nie mamy oczywiście drugiego zegarka na wzór, bo ja mam prosto, bo ja tutaj mam, o, mogę sobie zawsze podejrzeć. Ale jeżeli mamy wątpliwość, w którą stronę należy założyć bransoletę, czy ona ma iść tak, to po prostu jak bierzemy sobie to zapięcie, Mamy rękę, prawda? I ona jest po tej dolnej stronie ręki, to patrząc w ten sposób na rękę, na lewej ręce oczywiście, należy mieć napis G-Shock w naszą stronę. I wtedy jest wszystko w porządku. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Dobrze mówię? Żeby nie było, że Was próbuję okłamać. Spróbujmy jeszcze zapiąć. Tak, dokładnie. Zapięta bransoleta ma napis G-Shock w naszą stronę. O, w ten sposób jak odwracamy zegarek, to tu nam się pojawia napis w tą stronę i ona się otwiera o, w ten deseń. Teraz może trochę oddalę, będzie nam łatwiej to obejrzeć. O, tak jak jest zegarek, to ona się zawsze nam powinna otwierać o w tą stronę. Bo w drugą stronę, gdyby się otwierała, dałoby się oczywiście tak złożyć, tylko że byłoby to niewygodne potem w zakładaniu i zdejmowanie zegarka, nie byłby to taki naturalny ruch. Także na chwilkę sobie odłożymy i teraz skuwamy tutaj te elementy. Wracamy do zbliżenia. O, jest. I próbujemy powtórzyć to samo, co robiliśmy po tamtej stronie, czyli wkładamy sobie teleskop, żeby nam dziś nie wyfrunął. Łapię go sobie tutaj w ten otwór. O tak. Przy bloku z dobrej strony, a nie z dobrej strony, dobra. Muszę od góry, nie od dołu podjechać tym ogniwem, bo od dołu ono ma za dużo, że się tak kolokwialnie wyrażę, mięsa i nie da się tak przesmyknąć go. O, tak, i muszę od tej strony. O, i tutaj ono sobie już w miarę powinno wskoczyć. Powinno, a może wcale nie chcieć, bo ono jest tak napasowanie, słuchajcie, tutaj zrobione. Akurat ten konkretny egzemplarz ogniwa bardzo ciasno tutaj wchodzi. No, ciekawostka taka przyrodnicza. I wcale niechętnie tutaj ma ochotę z nami współpracować. Także trzeba będzie troszeczkę użyć siły albo tak zrobić, żeby spróbować na prosto je założyć. To będzie bardzo trudne z tego względu, że z obu stron <clears throat> wtedy nam prężą te elementy, ale jak tak zrobię, zaraz, bo tak naprawdę trzeba by na prosto je, bo ono wcale nie chce się obrócić łatwo. Może o w ten sposób będzie, o już wiem jak to zrobić, dobrze. Już mniej więcej skojarzyłem chyba. Po prostu pod kątem je. Tu spróbuję w otwór się wpasować. Nie chce nam się to udać na razie. O, udało się, dobra. O, i pod kątem będzie dużo łatwiej. Zobaczcie, tu pod kątem już w zasadzie nam złapało, tak? I teraz tylko pozostaje formalność, czyli Nacisnąć teleskop, złapać ogniwko, żeby złapało właściwy tutaj kąt. A znowu nam się tutaj o, pyk i jest. No i dobra, słuchajcie, złożyliśmy bransoletę. Tak ona wygląda. No to wiadomo, tu dużo paluchów zostało, bo dużo paluchów tutaj było. Tutaj żeśmy się trochę namocowali. Nie jakoś przesadnie mocno, ale trochę trzeba było się nagimnastykować. Te elementy sobie podkładam na bok. I pozostaje tutaj finalne zamknięcie bransolety. A przy okazji widzimy, że o, jak obejrzymy sobie klamerkę z boku, ona ma 4 pozycje. I teraz musimy sobie spojrzeć tylko na bransoletę tutaj zegarka, który już jest złożony. Na trzeciej od końca dziurce założony jest teleskop. Jak widzimy, tutaj te klamerki są dokładnie identyczne. Widać, że w tych punktach mają mocowania. Jest tu nie trzeba żadnej filozofii, tylko po prostu składamy na trzecim teleskopie, na trzeciej dziurce i koniec. I już to robimy. Tak, wkładamy sobie najpierw tutaj teleskop w otwór. Jest teleskop w otworze. Następnie próbujemy sobie nim wycelować. On można nawet trochę wystawać. W ten sposób sobie lubię zawsze zrobić, że on wystaje tutaj więcej. Łapię się za ten otwór, który mnie interesuje, czyli za trzeci. Od końca patrząc, zaraz tak, żeby... O. I potem, jak on już złapał, prowadzę tak ładnie po teleskopie tą końcówkę bransolety. I tutaj tak naprawdę chyba nawet nie będzie potrzebne, zaraz zobaczę. Może nawet nie być potrzebne narzędzie, tylko o, zobaczcie, paznokciem może mi się to uda zaczepić. No, powinno pójść, zaraz zobaczymy. Jak nie, podeprzemy się zaraz wkrętaczkiem. O, i jest. Tak. I teraz zobaczymy. Trafię, nie trafię, trafiłem. Dobrze. No i jesteśmy, słuchajcie. Bransoletę udało się zapiąć. No więc tylko już pozostaje finalne to, co obiecałem Wam w poprzednim filmie, czyli przymiarka. To jest jeszcze go lekko przetrzemy, żeby ładnie wyglądał. Także przerwa na przypudrowanie noska zegarkowi i jedziemy z przymiarką. Zobaczcie, jak to wygląda na mojej mniej więcej 17,5 cm, może 18 cm łapie. Tak to, o, zobaczcie, wygląda. A faktycznie tutaj troszeczkę jakby luźniej mi siedzi niż GMW-B5000 GD. Nie wiem dlaczego, bo regulacja jest dokładnie taka sama. Zaraz zobaczmy jeszcze, porównajmy sobie długości tych bransolet, aż z ciekawości to zobaczę. Jak weźmiemy go tak, Czyżbym jedno ogniwo skrócił za dużo? Chyba nie. Nie, no jest to to samo dokładnie. Czy nie to samo? A może nie być to samo, kurczę. <laughs> Chyba coś w obliczeniach się pomyliłem. No tak, to jest niestety taka uroda, jak się właśnie kręci na filmach. Jak się robi normalnie, to wychodzi normalnie, a jak się kręci, to wychodzą kwiatki. Dobra, mamy główne raz, 2, 3, 4, 5. Główne raz, 2, 3, 4, 5, 6. Oczywiście jedno ogniwo jest za dużo, dlatego jest luźny. No ale dobra, to już nie będziemy teraz na szybko wykuwać jednego ogniwa, bo to szkoda mocy. Także pokażę Wam po prostu, jak on wygląda tutaj na mojej ręce. Przypomnę, 18 mniej więcej centymetrów obwodu. I tak to, zobaczcie, wygląda. GMW B5000 PB-6. Przefantastyczna kolorystyka. A tak mi się, słuchajcie, światło teraz niefortunnie odbija, że nie mogę Wam go kompletnie pokazać. No to robi za lusterko, a nie za... W ogóle tutaj ten telefon mi nie łapie ostrości na nim. No nie wiem, o teraz trochę lepiej, tylko że jest daleko. A ja chcę go z bliska pokazać na łapie. O, czekajcie. Uda się? No, jak to mówią, dupa z króla. Kompletnie nie łapie mi ostrości. Zbyt błyszczący jest. No dobra, wygląda to tak. No tutaj tę kolorystykę fajnie widać. Niebieski i fiolet naprzemiennie. Zapięcie. No i tyle. Bransoletę już widzicie, jak się skraca. Czasem trzeba się troszeczkę nagimnastykować, ale zawsze można coś pokombinować. O, teraz dopiero, słuchajcie, miałem zooma. Przepraszam Was bardzo, miałem odjechanego zooma i dlatego mi nie łapał ostrości. Teraz jest ok. O to ujęcie mi chodziło dokładnie. Także tak to wygląda. Teraz już mamy pełną ostrość. O, trochę mi, o, luźno mi siedzi na ręku. No ale nie jest źle. No i tak mniej więcej mi tutaj odstaje nadgarstka. Tak jak wspomniałem, jedno ogniwo jest jeszcze za dużo, ale minimalnie jeszcze można by go skrócić i wtedy będzie zupełnie ok. No dobra, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie proszę pod nim łapkę w górę. Możecie również zasubskrybować kanał oraz zapraszam do dyskusji w komentarzach. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.